Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Ewa Baran i chciałam Państwa przywitać z ośrodka sanatoryjno-wypoczynkowego Olimp. Jesteśmy dzisiaj tutaj i prowadzącymi dzisiejszy program będą Marta Pietryk, Beata Domagała-Kuś i ja.
Witam Państwa.
Program nosi tytuł Kołobrzeskie Szpilki i został przygotowany z myślą o kobietach i dla kobiet. Chcemy poruszać tematy nie tylko lekkie i przyjemne, ale również tematy problematyczne, które zajmują dużo czasu i które zajmują mnóstwo czasu kobietom. Gośćmi naszego dzisiejszego programu są Marzena Rypina i Monika Bednarczyk.
Myślę, że tak jak koleżanka powiedziała, każda kobieta z nas, każda z nas bardzo kocha szpilki, lubi, zapewne ma gdzieś je w swojej szafie. Jedna z takich ikon, myślę, również aktorstwa, mody i taka znana kobieta Marilyn Monroe powiedziała kiedyś, że nie wie, kto wymyślił szpilki, ale każda kobieta powinna mu być wdzięczna. I tutaj właśnie chciałam poruszyć taki, nie wiem, mit. Tutaj rozmawiałam też z koleżanką Martą na temat, skąd wzięły się te szpilki. Ja gdzieś doszłam do jakiejś informacji, wyczytałam, że szpilki pierwsze pojawiły się już około 500 lat temu. I tutaj znany taki artysta Leonardo da Vinci wprowadził je w celu jakby wysmuklenia sylwetki Monalizy. Marta z kolei doszukała się jakichś tam innych, tak, informacji.
Tak, trudno w to uwierzyć, ale obcasy zostały wymyślone dla mężczyzn.
<laughs>
A to po to, żeby noga lepiej trzymała się w strzemionie podczas jazdy konnej. I ja się doczytałam, że pierwsze szpilki miała na sobie bodajże Katarzyna Medycejska. Było to z okazji jej ślubu, miała wtedy 14 lat.
No właśnie. No, czyli historia powstania tych szpilek jest rzeczywiście, sięga jakiś tak daleko, daleko. <laughs> Można potwierdzić, że też to było około 500 lat temu, prawda, że zakreśla ta historia podobnie, jednak tutaj tematy historii są zupełnie inne.
Tak.
I przed nami pierwszy gość, którego chcieliśmy poprosić o zdanie, pani Monika Bednarczyk, nasza kołobrzeska blogerka, którą chcieliśmy poprosić o to, aby przedstawiła Państwu trendy na wiosnę, lato, które aktualnie będą się pojawiać w szpilkach dla każdej pani, żeby wiedziała, co ma kupić na nadchodzącą wiosnę i lato.
Tak, w tym sezonie projektanci proponują nam przede wszystkim transparentne szpilki z kolorowymi czubkami. Będą na pewno szpilki w różnych kolorach, odcienie od szarości po najbardziej neonowe kolory.
Będzie ich bardzo dużo i nie będą to wysokie szpilki, będą to raczej takie 5-6 centymetrów, gdzie każda kobieta raczej już czuje się pewniej i nie boi się, że może się przewrócić czy coś. Ale będziemy też świadkami narodzin gladiatorek na nowo, będziemy świadkami najnowszych trendów, czyli zwierzęcych wzorów. Bardzo dużo będzie krokodyla i leoparda, leopona... Przepraszam.
Ale się nic się nie stało.
Tygrysa i leoparda, tak, to na nowo będziemy świadkami bieli, która już dawno wyszła z mody i zwyczajnie kojarzy nam się tylko i wyłącznie ze ślubem, ale również tradycyjnie czarne obcasy, szare szpilki, no i tak dalej.
A ja tak chciałam zapytać, ile taka tradycyjna szpilka powinna mieć centymetrów, bo ja osobiście nie chodzę w wysokich szpilkach, bo sobie w nich nie radzę, ale wiem, że niektórzy mówią, że jakiś musi być, nie wiem, konkretny centymetr, żeby to nazwać szpilką. Jak to jest Pani Moniko?
To zależy, bo można czuć się super w 12-centymetrowych i więcej obcasach, ale ja na przykład preferuję wysokie obcasy, ale muszą być one na platformie, ponieważ ta platforma jednak daje lepsze poczucie wygody i na pewno człowiek się tak nie chybocze na tych obcasach, a natomiast wiele osób nosi takie 6-7 centymetrów i one bardzo często są na płaskiej podeszwie i to już zupełnie inaczej leży stopa i poziom wygody jest zupełnie inny.
Patrząc na Pani nogi, widzę, że ma Pani bardzo wysokie buty i zastanawiam się, czy wygodnie się w nich chodzi,
Tak, wygodnie. <laughs>
ale również jakie jest samopoczucie kobiety w tak wysokich butach.
No na pewno czuję się trochę bardziej pewna siebie, bo jednak jestem wyższa, automatycznie postawa jest zupełnie inna, ponieważ się prostuję, bardziej się skupiam na tym, żeby się nie wywrócić po drodze. No i wiadomo, no buty dodają kilku właśnie centymetrów, to od razu fajniej się wygląda. Ja niestety jestem niska, więc dlatego preferuję też wysokie obcasy.
Czyli dodają pewności siebie.
Tak, na pewno.
Tak mi się wydaje, że nie tylko pewności siebie, bo mamy poczucie wtedy dominacji nad całością otoczenia, ale tutaj Pani fajnie wspomniała o tym, że rzeczywiście szpilka na platformie troszeczkę sprawia, że ten komfort noszenia jest znacznie lepszy. Z czego to wynika? Wynika to oczywiście ze skrócenia tego obcasa.
Tak.
Nie odczuwamy znacząco tej szpilki. Natomiast szpilka, która ma płaską podeszwę, no to tutaj ten komfort noszenia niestety nie jest zbyt dobry. Dodatkowo deformuje stopę. Ja nie mówię, że od razu zdeformuje stopę, natomiast pod wpływem ciągłego noszenia może tutaj rzeczywiście gdzieś tam wpływać na dyskomfort. I tak jak tutaj Pani wspomniała, ta platforma zdecydowanie jest korzystniejsza z punktu widzenia zdrowotnego. Natomiast noszenie
Szpilki na płaskim obcasie deformuje troszeczkę kręgosłup, mimo że właśnie staramy się ciągle utrzymywać tą postawę taką prawidłową, pionową, to no niestety jednak z czasem może doprowadzać do deformacji kręgosłupa, ale nie tylko. Jeszcze tutaj skracanie ścięgna Achillesa. O tym się może tak głośno nie mówi, dopiero ortopedzi mają jakiś tam kłopot ze ścięgnami. To już jest w obecnych czasach plaga, skracanie ścięgna Achillesa. Młode kobiety im wcześniej zaczynają chodzić w wysokich obcasach, niestety w wieku 30-40 lat już odczuwają znacząco. Ale oczywiście to wszystko jest dla kobiet, jak najbardziej, my czujemy się doskonale. Okazjonalnie, jak zakładamy te szpilki, to ja również lubię <laughs> założyć, czuję się też zdecydowanie lepiej, jakoś też pewniej, atrakcyjniej, dokładnie, bardziej kobieco.
Atrakcyjniej. Zdecydowanie tak. Myślę, że też wysmuklają, prawda, tak kobietę.
Tak, tak. Ale można temu zaradzić, tak? Bo to nie od razu czujemy oczywiście, że jest skrócone ścięgno Achillesa. Kobiety, które już to doświadczyły, to wiedzą, o czym mówię. Natomiast można temu oczywiście zaradzić odpowiednimi ćwiczeniami po chodzeniu w takich butach. Są ćwiczenia, które można sobie w domu wykonać, troszeczkę rozciągając to ścięgno. To ścięgno odpowiada też za mięsień brzuchaty łydki oraz płaszczkowaty łydki, a skrócony mięsień, nierozciągnięty jest mięśniem słabym. Potem w efekcie no, mamy różnego rodzaju dolegliwości. To jest tylko jedna jakaś tam dolegliwość, już nie wspominając o kręgosłupie czy też koślawości paluchów, ale tak chciałam tylko wtrącić.
No właśnie, Pani Marzeno, bo mnie interesuje ten aspekt zdrowotny. Pani jest doktorem nauk medycznych i menedżerem Instytutu Zdrowia przy Hotelu Zdrojowym Provita. No i mówi się właśnie o tych szpilkach, że są tak samo jak są seksowne, tak samo są szkodliwe. Co gorsza, coraz młodsze kobiety zaczynają zakładać wysokie obcasy i no Pani już powiedziała, z czym, jakie są konsekwencje. Jak w takim razie dawkować sobie noszenie wysokich obcasów?
To prawda, że coraz młodsze kobiety sięgają po szpilki. I ja oczywiście nie mam nic przeciwko temu, żeby sięgać po takie obuwie, natomiast nie do chodzenia na co dzień, nie do chodzenia do szkoły. Do szkoły chodźmy sobie w sportowym obuwiu, natomiast okazjonalnie zakładajmy szpilki. U młodej osoby, kiedy jeszcze nie jest wykształcony układ kostny, jeszcze te części chrzęstne są bardzo podatne na deformację, nie jest zalecane, żeby już w tym wieku obciążać zanadto układ kostny i doprowadzać do różnego rodzaju deformacji. To są obciążenia, tak jak wspomniałam, kręgosłupa, skrócenie ścięgna Achillesa, również koślawość palucha, czy też z czasem doprowadzenie do haluksa, gdzie no, to już się leczy operacyjnie. Natomiast można oczywiście używać troszeczkę, startować z niższego pułapu, czyli na początek ten niższy obcas. Nie od razu sięgajmy po obcas wysokości, nie wiem, 12-15 centymetrów, bo automatycznie młoda osoba nieprzyzwyczajona do chodzenia w takim obcasie wygląda komicznie na ulicy. Na pewno zwróciłyście uwagę też, że często uginają kolana, idą po prostu tak jakby się dokładnie nie potrafią chodzić w tych szpilkach.
Wygięta pupa do tyłu. Tak, faktycznie.
Ja powiem, że komicznie też w szkole pracuję, więc komicznie wygląda jak 13-14-latki, prawda, na zakończenie roku szkolnego ubierają właśnie te szpilki, to wtedy myślę, o matko, dzieci, rodzice, prawda, też, że ja rozumiem, również lubię szpilki i to jest fajne, atrakcyjne, ale również tutaj Ewa też pracuje w edukacji, w szkole, więc też pewnie obserwuje to zjawisko, że
Są też atrakcyjne.
No nie, jeszcze nie, bo ja mam mniejsze dzieci.
bardzo, nie? Ach, no tak, w podstawówkach, ale w gimnazjum to już nagminne jest, rzeczywiście każda dziewczynka tam już gdzieś stara się te buciki przemycić na tym wyższym obcasie. I mówię też na zakończenie gimnazjum taka tradycja jest u nas, że się tańczy poloneza, więc też powiem, że tak z podziwem obserwuję te nastolatki, jak już ubierają właśnie te buty na obcasie i w nich maszerują, żeby, no nie wiem, też poczuć się chyba atrakcyjniej, czy ten but na obcasie im dodaje też tej pewności siebie, ale też może warto tu rodzicom, którzy ewentualnie nas by oglądali, powiedzieć, że czy zwrócić uwagę na to, jaki ten but dziecko kupuje się, prawda? Bo tu jeszcze myślę, 14-latkom to można zasugerować, no jaki dobór obuwia, prawda?
Ja myślę, że te czternastolatki już bardzo chcą, ale to też kwestia właśnie rodzica, żeby no słuchaj, troszeczkę ten jednak niższy obcas.
Żeby to nie było za wcześnie, prawda?
Często no właśnie wyglądają te dzieciaki komicznie, bo nie potrafią w nich chodzić.
Tak, ale to jest naprawdę szpilka. Ja czasami sama takich nie mam butów, jak obserwuję u tych dzieci.
Jest też taka miara, jeżeli zakładamy szpilkę czy but na obcasie i możemy jeszcze stanąć <clears throat> w tym bucie na palcach, to znaczy, że to jest dobra wysokość. Natomiast jeżeli już nie możemy stanąć na palcach, to już jest bardzo zły, źle dobrany but. To na pewno już po taki nie sięgajmy. Także to jest taki test. <laughs>
A ponieważ szpilki są niezdrowe i zbyt wysokie, to Monika, powiedz, jaka alternatywa jest dla szpilek na ten sezon?
No na pewno są to właśnie niższe czółenka, które mają tam 4-5 centymetrów. To zależy już, który projektant i na przykład w którym sklepie jakie znajdziemy, ale przede wszystkim są właśnie bardzo modne klapki, gladiatorki, sandałki na jeden paseczek, wiązane dookoła kostki i myślę, że to teraz będzie największym trendem i wszyscy powinniśmy bardziej się zaopatrywać w takie niż właśnie w 12-centymetrowe szpilki.
A czy wypada na przykład na przyjęcie pójść w balerinach, skoro kobieta nie może ubrać szpilek, bo nie czuje się w nich swobodnie, dobrze? Czy wypada pokazać się na jakiejś uroczystości w balerinach?
To znaczy to, czy wypada, czy nie, to i tak zależy od osoby, jakie ona ma podejście do takiej uroczystości czy wydarzenia. Jednak no ja osobiście bym się nie pojawiła w balerinkach na jakiejś takiej ważniejszej uroczystości, ale myślę, że sandałki właśnie na jeden paseczek wiązane delikatnie dookoła stopy na pewno bym założyła.
Jeszcze tu chciałam nawiązać do Ewy pytania, czy wypada. Może taki inny temat z kolei szpilek, że niektórzy uważają, że kobieta w szpilkach jest bardziej, nie wiem, wyzywająca, tak? Ja chciałam taki temat też poruszyć, że niektórzy, może starsze pokolenie, czy dojrzalsze kobiety, które już uważają, że nie wiem, za krótka spódniczka, but na wysokim obcasie już jest zbyt może wyzywający, tak, ten ubiór. I tutaj też chciałam właśnie zapytać i koleżanek, i tutaj naszych gości, i jak one myślą, że rzeczywiście ten but dodaje nam takiej drapieżności i jesteśmy bardziej jakieś, nie wiem, <laughs> wyzywające, tak?
Wyzywające.
Czy też tak myślicie?
No wiesz co, wydaje mi się, że to też zależy od tego buta, jak on wygląda, tak? Jeżeli to jest cieniutka, bardzo wysoka szpilka, w dodatku na przykład czarne i
Torebki do tego.
na przykład, tak? No to wtedy owszem, jest to wyzywające i wydaje mi się, że
Mocno wpływa na wyobraźnię, na pewno. To o to powinniśmy zapytać mężczyzn właściwie, ale
tak, mocno wpływa na pewno na wyobraźnię. Dokładnie. Natomiast jeżeli to jest but na platformie, przyzwoity, ładny kolor, obcas ładny, dobrany odpowiednio do sylwetki kobiety, tak? I widać, że na przykład jest stabilny też, to wtedy chyba nie.
Mi się wydaje, że wszystko musi być spójne. Spójne z osobą, która to nosi, z ubiorem. No i oczywiście niektóre szpilki mogą być założenie, czy ubiór szpilek plus do tego nieodpowiednio dobrana garderoba może być wyzywającą. Może być tak odczytywana jako strój bardzo wulgarny, ale niekoniecznie, tak, bo jednak noga w szpilce wygląda bardzo ładnie, łydka szczupleje, nogi naprawdę wyglądają zdecydowanie lepiej i o ile są okazjonalnie zakładane, to jak najbardziej ja też jestem za. Zawsze wyglądamy w tym zdecydowanie lepiej niż w takich tam W takich człapakach <laughs> albo na szerokim obcasie niekoniecznie wygląda się atrakcyjnie.
Ale ja myślę, że i mężczyźni chyba wolą kobiety, prawda? W szpilkach, jak mają te nogi jednak wysmuklone, to no nie wiem, trzeba by jakiegoś pana, myślę, tutaj zapytać, ale też wydaje mi się, że postrzegają wtedy nas kobiety jako atrakcyjniejsze, prawda, niż jak dziewczyna w sandałach idzie w sukience, czy w szpilkach, to zapewne wydaje mi się, że wskazaliby bardziej na tą kobietę w szpilkach jako taką atrakcyjniejszą.
Aczkolwiek
No mi też się wydaje, że większość mężczyzn na pewno tak ma, że jest tylko garstka tych, którzy tak naprawdę zwracają uwagę na coś więcej, prawda?
Na naszą wygodę.
Tak, tak, dokładnie.
dokładnie na naszą wygodę. No i właściwie tego się powinniśmy trzymać, tak, wygody. Na co dzień oczywiście nie będziemy po zakupy biegały w szpilkach, tylko w wygodnych butach. Natomiast na jakieś tam okazje, gdzie fajnie się zaprezentować, no to zakładamy but, oczywiście taki, w którym będziemy się czuły komfortowo. Każda oczywiście to sama dla siebie musi dobrać odpowiednią wysokość obcasa.
Powracając do tematu, do tej pory rozmawialiśmy o wpływie szpilek na nasz stan zdrowia i na nasze samopoczucie. Moniko, powiedz mi o mitach, jakie krążą wokół kobiet dotyczące noszenia szpilek.
No, największym mitem, który krąży wokół wszystkich nas, jest chyba to, że chodząc na obcasach możemy schudnąć. To niestety nie jest prawda, ale wiem, że większość z nas w to wierzy, bo fajnie jest wierzyć w coś takiego.
Każda ma jakąś nadzieję w sercu.
Tak, dokładnie, że wychodząc na imprezę w szpilkach, wrócę, jestem chudsza.
Schudnę. No, a tu niestety nie chudnie się od tych szpilek, tylko
A ja tak chciałam osobiście też zapytać jeszcze tutaj naszej specjalistki, ile powinno się chodzić w szpilkach, czy ile można, bo żeby tej nogi tak nie przemęczyć. Tak, na ile można się nastawić, że w szpilce wytrzymam na imprezę, a <laughs> kiedy trzeba zmienić buty?
No tak, trudno powiedzieć, na ile się nastawiamy. Oczywiście do końca trwania imprezy <laughs> będziemy...
Bo ja słyszałam, że 3 godziny to jest takie optymalne dla nogi. Czy to rzeczywiście jest jakiś tak, że można określić czasowo?
Nie można tego określić czasowo, to wszystko zależy od jakości buta, od jego stabilności, od wykonania tego buta, z czego on jest wykonany, jak mamy dopasowany but do stopy. Same na pewno Panie zwróciły uwagę, że jakość buta nie jest jednakowa z jakością buta wykonanego naprawdę ze szczególną starannością. To też jak on jest stabilny. Zakładając buty jakieś tam przeciętnej marki nie czujemy się w nim komfortowo, natomiast ubierając rzeczywiście but starannie wykonany, porządnie wysklepiony, nawet nie czujemy, że go mamy na nodze. Także spokojnie wtedy możemy nosić. Oczywiście to wszystko zależy od tego, czy ta szpilka jest na płaskiej podeszwie, czy też ma koturnę, czyli ma platformę. Wtedy oczywiście ten komfort noszenia też jest lepszy. Ale zawsze, niezależnie od długości noszenia szpilki, każda z nas, każda dziewczyna, każda kobieta powinna wykonać kilka ćwiczeń po zdjęciu takiego buta. Chodzi mi tutaj o, znowu wrócę do ścięgna Achillesa, żeby nie doszło do skracania tego ścięgna i można wykonać kilka prostych ćwiczeń rozciągających, takich samych, jakie wykonują biegacze. Czyli stajemy w domu, rękoma opierając się o ścianę, stajemy w pozycji wykrocznej, jedną nogę w pozycji wyprostowanej, dociążonej, czyli wyprostowanej, stopa flex wyprostowana. Próbujemy kilkakrotnie takiego skłonu na rękach. Czujemy wtedy mocne takie rozciągnięcie właśnie tego ścięgna i wszystkich mięśni łydek. Potem zmieniamy nogę i robimy to samo z drugą stroną. To nas oczywiście zabezpieczy przynajmniej na jakiś czas nad właśnie tym skracaniem i niekorzystnym też skróceniem tego ścięgna Achillesa. Zapewni nam to komfort chodzenia. Często kobiety, które nadużywają chodzenia w wysokich obcasach, po powrocie, gdy mają założyć jakieś obuwie sportowe, czy też chodzić na płaskim obcasie, niestety nie mogą tego zrobić, czują ogromny dyskomfort właśnie z tego powodu, także wszystkie te mięśnie są niestety nierozciągnięte i one same czują, że nie mogą, że zaczynają automatycznie stawać nawet na palcach i tak się przechadzać, bo nie są w stanie chodzić w płaskim obuwiu.
I nadmierne chyba też chodzenie wpływa na odkształcenie, prawda? Stóp, palców, więc...
No to o tym już nie wspomnę. <laughs> Także.
Mam znajomą, która w szpilkach wchodziła na Kasprowy, ponieważ nie umiała chodzić w innych butach. I pamiętam, jak po złamaniu, po kontuzji musiała zmienić obuwie i rozpoczęła jakby takie swoje uczenie się chodzenia na płasko w koturnach.
Ale jednak koturny, jednak.
Także, ale jednak tak, nie potrafiła chodzić w płaskim obuwiu, w związku z czym no, zastąpiła je koturnami. No i stąd też takie moje taka uwaga, że wiele osób łamie sobie nogi, tak? Wiele kobiet łamie sobie nogi, poświęca się do tego stopnia, żeby podobać się mężczyznom i samym sobie.
No właśnie szkodząc swojemu zdrowiu również w taki sposób.
Dokładnie. Nawet właśnie ważna jest ta stabilność samego buta. Często obserwujemy też, ja widzę na ulicy, jak tam młode dziewczyny szczególnie, które nie potrafią chodzić w tych butach, nie dość, że właśnie zginają kolana i chodzą na takich ugiętych kolanach, bądź też właśnie wyłamują im się wręcz stopy <laughs> w stawie skokowym.
Obcasy.
To jest bardzo niebezpieczne. Po prostu po takiej kontuzji, no to tylko jakiś tam stabilizator, no i niestety tylko albo gipsy, albo stabilizacja, albo operacja, no i niestety potem jesteśmy skazane tylko i wyłącznie na buty typu sportowego. Więc no tutaj tylko można zaapelować, także wszystko jest dla nas, dla kobiet, dla dziewcząt, ale z dozą umiaru. Także czy też dopasowanie umiejętności chodzenia na wysokim obcasie do czy też terenu, w którym się poruszamy, bo no nie wyobrażam sobie wchodzenia na górę w szpilkach, to jakiś wyczyn był <laughs> niesamowity, żeby wybrać się.
No nie potrafiła chodzić w innych butach. Męczyło ją, także
Niesamowite.
No właśnie, Pani Marzeno, a jaki wiek jest najbardziej odpowiedni do tego, żeby założyć swoje pierwsze szpilki?
Nie powiem, nie dam takiej odpowiedzi bezpośrednio, jaki wiek jest najlepszy. Oczywiście im później, tym lepiej. Chodzi też o niedorozwinięty jeszcze, czy też nie w pełni wykształcony układ kostny, czyli do zakończenia wzrastania. Oczywiście u dziewcząt zakończenie wzrastania następuje szybciej aniżeli u chłopców, ale to też nie predysponuje absolutnie, żeby bardzo szybko sięgać po buty na wysokim obcasie. Raczej zaczekajmy z tą decyzją. W miarę możliwości należałoby jednak chodzić w butach, ja nie mówię, żeby zupełnie płaskich, ale przyzwyczajać się stopniowo. Stopniowo można sobie zwiększać zakres obcasa. Nie od razu jakaś tam szpila cienka, może troszeczkę obcas grubszy, może właśnie czułenka, jak tutaj pani wspomniała, tak, żeby przyzwyczaić się troszeczkę, ale z tą decyzją lepiej zaczekać. No chyba że tu już idziemy, nie wiem, na jakąś tam uroczystość, wtedy rzeczywiście też pierwszy raz możemy pokusić się, żeby założyć. Natomiast na pewno nigdy nie za wcześnie, nie powinniśmy podejmować takiej decyzji.
no przykładem na to, jak wcześnie zakładają dzieci buty, o to, o czym mówiła Beata, że już w gimnazjum przystępują Na bale występują dziewczyny w bardzo wysokich obcasach, ale w showbiznesie jest bardzo popularna rodzina państwa Cruz, gdzie córka czteroletnia już na wszelkie jakieś wyjścia i to nawet do sklepu zakładała buty na podwyższonym obcasie.
Tak.
Czy to może tak faktycznie?
Tak na co dzień ona. Mhm. 4- czy 5-letnia dziewczynka.
No to gratuluję rodzicom <laughs> decyzji o zniekształceniu stopy u dziecka. Na pewno panie znają, znaczy słyszały panie Japonki, Japonkom się też kształtowało stopę, czy też specjalnie wkładano też jakieś tam łupki, żeby ta stopa była malutka, żeby nie wzrastała. I to samo i rzeczywiście dziewczynki rosły w bólu oczywiście, bo to nie jest naturalne, że stopa nie może rosnąć. Natomiast ta stopa rzeczywiście pozostawała malutka, tak żeby ta przyszła gejsza mogła się ładnie prezentować z malutką stópką. I to samo tutaj ci rodzice, podejmując taką decyzję, wkładając dziecku buty na wysokim obcasie w takim młodym wieku, no niestety doprowadzają do deformacji tych stóp. No, dziecko zanim dorośnie, już będzie miało zdeformowaną na pewno koślawość paluchów, haluksy i kto wie co jeszcze tam w tych stopach się znajdzie. Oczywiście przeciążenia kręgosłupa już w takim młodym wieku nie są wskazane. Na pewno z czasem będzie dochodziło do różnych odchyleń, czyli skolioz, kifoz, trudno powiedzieć czego jeszcze.
No ofiarą szpilek jest Doda,
Również.
która zastępuje w dniu powszednim balerinami. A do Ciebie, Monika, mam takie pytanie. Czy mogłabyś powiedzieć, jakie szpilki, na jakie okazje, jakie do pracy?
To zależy jeszcze, gdzie pracujemy, bo jeżeli pracujemy w jakimś biurze, no to wiadomo, że szpilka dużo ładniej wygląda do ołówkowej spódnicy, czy nawet do zwykłej garsonki. Ale jeżeli, tak jak pani tutaj pracuje w szkole, to myślę, że na spokojnie można na płaskich butach lub ewentualnie delikatne podwyższenie. Jednak jeżeli już pracujemy w show biznesie czy coś takiego, no to już raczej środowisko wymaga od tego, żeby wszyscy nosili szpilki i tak samo właśnie wszystkie gwiazdy. To jest wręcz nienaturalne, jeżeli ktoś się na salonach pojawi i właśnie ma płaskie czy bardzo niskie obcasy.
Myślę też, że tak ubiór szpilek czy noszenie szpilek też, tak jak już tutaj rozmawiałyśmy wcześniej z Moniką, już w starożytnym Egipcie podkreślał jakiś tam status społeczny, prawda, że osoba, która nosiła podwyższone obuwie, czy jakiś tam miała kotur, to często to były osoby zamożne, wpływowe, gdzieś tam to się z tym wiązało i czasem, nie wiem, może tutaj też na tych wybiegach te szpilki to jakoś tak dodają, nie wiem, rangi, ważności.
Tak, tak.
Nie wiem, że to już cały czas jakby od dawna, dawna się gdzieś ten taki rytuał, nie <laughs> wiem, pojawia.
Tak, na pewno zdecydowanie coś w tym jest. Tak.
Kiedyś dobierano torebki do koloru butów. Czy teraz również obowiązuje ten trend?
Nie. Nie, to było jakieś 2-3 lata temu. Teraz wszystko możemy nosić do wszystkiego tak naprawdę. Zwłaszcza, że teraz mamy ogromną możliwość, że są szpilki transparentne, czyli wiadomo, możemy mieć kolorowy czubek, tutaj jest wszystko przezroczyste, no i torebka w innym kolorze wręcz fajniej wygląda.
Słyszałam z kolei, że Victoria Beckham ma jakiś problem również ze stopami. Słyszałyście coś o tym może?
Tak, ja słyszałam właśnie, że Victoria Beckham, miłośniczka szpilek, praktycznie nie wyobraża sobie chodzenia w innym obuwiu jak na szpilce. Wręcz w swojej garderobie nie ma obuwia sportowego czy też na niższym obcasie. Nie pokazuje się nigdzie bez szpilek. Doprowadziła swoje stopy do poważnej deformacji. Grozi jej zabieg operacyjny. Niestety nie chce się na niego zgodzić, więc z ortopedami doszli do kompromisu. Zakłada teraz na noc specjalne szyny, które mają na celu wyprostowanie zdeformowanych stóp. No ale zapowiedziała, że absolutnie nie zrezygnuje z noszenia, schodzenia w szpilkach. No ale to jest jej wybór, tak? Jej deformacja, <laughs> jej wybór. Trudno.
Cóż za paradoks, żona sportowca, a tak się katuje. Szanowni Państwo, na tym skończymy dzisiejszy program, a ja w imieniu swoim oraz koleżanek chciałam Państwa zaprosić na kolejne spotkanie z nami w pierwszy weekend po świętach.